Kolejny dzień prawie niczym nie różnił się od poprzedniego. Pobudka przed 6:00, szybkie śniadanie, poranna toaleta i wyjście do pracy. Aura bardzo podobna do wczorajszej. Elektroniczne tablice na przystankach wyświetlały informacje o krytycznej jakości powietrza. Nawet tego nie odczułem. Może po prostu się do tego przyzwyczaiłem. Tramwaj tak samo przyjechał parę minut później. Dobrze i niedobrze, bo nie musiałem długo stać i marznąć, ale zrobiłem poranną rozgrzewkę w postaci żwawego spaceru na przystanek. Droga do pracy minęła jak zwykle. 4 dzielnice Wrocławia i jakaś rozkmina z podziwianiem staromiejskich zabudowań w tle. Nic specjalnego. Nawet nie pamiętam, o czym myślałem. Refleksja, która towarzyszyła mi w drodze do pracy, nieco różniła się od wczorajszej. Była lżejsza. W takim sensie, że nie siedziała mocno w głowie. Najzwyczajniej o czymś tam myślałem. Na jednym z przystanków, zaraz przed wjazdem do centrum, do tramwaju wsiadła młoda dziewczyna. Ubrana była w skórzaną kurtkę, długą spódnicę i zwykłe buty. Na głowie miała wełnianą opaskę, spod której wystawały piękne blond włosy. Rysy twarzy normalne. Po prostu ładna dziewczyna, ale wyglądem przywoływała skojarzenie z dziewczynką z zapałkami. Miała ze sobą małą walizkę. Kurs prowadzi niedaleko dworca, więc pomyślałem, że może wybiera się w podróż. Każdy z nas podróżuje. Z domu do pracy, do rodziny i przyjaciół, przed siebie, w nieznane, a potem z powrotem do domu. Jako student psychologii i filozof życia nie mogłem się nie zagłębić w tą myśl. A to tylko dziewczyna z walizką, jadąca prawdopodobnie na dworzec. Jaki jest cel mojej podróży? Zapytałem sam siebie. Rzecz jasna, miejsce pracy, ale to zbyt płytkie tłumaczenie. Dokąd zmierzam każdego dnia? Kim jestem i dokąd zmierzam? Spokój, który zazwyczaj o tej porze panuje w środkach komunikacji miejskiej, sprzyja takim autorefleksjom. Ta akurat okazała się zdrowa, w sensie autorefleksja. Odkładając na bok te wszystkie duchowe i filozoficzne pierdolety, to serio się pytam sam siebie. Quo vadis? Odpowiedź jest bardziej złożona, ale nie aż tak trudna, jakby się mogło wydawać. Patrząc przez pryzmat swojego życia, to często zmieniam kurs. Nierzadko okoliczności regresują mnie do jakiegoś ważnego wydarzenia. Często się łapię na powtarzaniu schematów, a gdy już się przyłapię, to zasady gry się zmieniają. Podróż tramwajem do pracy trwa około 40 minut, więc mam czas uskuteczniać swój dialog wewnętrzny. Momentami zostaję wybity z ciągu myślowego przez zwiększającą się liczbę pasażerów w wagonie.
Jako osoba sensytywna zwracam szczególną uwagę na to, co się dzieje wokół mnie. Starannie próbuję dopasować przestrzeń do siebie, a nie na odwrót. To jest naprawdę wkurwiające, kiedy ktoś stanie nade mną i zacznie herlać i dyszeć, albo drzeć japę przez telefon, bo słuchawek przecież nie wynaleziono. O dziwo dzisiaj jedyną osobą, na którą zwróciłem uwagę, była dziewczyna z walizką. Jeszcze kilka przystanków i wysiadam. Tak też się stało. Szybkim krokiem zmierzam w stronę biura. Wchodzę na chwilę przed 7:00 i już widzę pierwszą klientkę. W głowie mam jedno. Daj mi chociaż kawę zaparzyć. Ale obowiązki wzywają. Pani okazała się uprzejma. Trochę ponarzekała na męża. W sumie nie wiem, czy są małżeństwem, ale mówiła o nim stary to, stary tamto. Sama nie była pierwszej młodości, ale sposób, w jaki się o nim wypowiadała, jednoznacznie świadczy o tym, że są ze sobą bardzo blisko. Następny klient to postawny mężczyzna w średnim wieku. Jemu przyjrzałem się dokładniej, ponieważ był ubrany w moro, kurtka i spodnie. Poza tym jego postawa. Gdzieś już kiedyś to widziałem. Skąd ja to znam? Po krótkiej wymianie zdań okazało się, że ów mężczyzna jest żołnierzem. Nie tylko wygląd zewnętrzny to zdradzał. Jego sposób bycia również. Wyprostowana postura, chłodne spojrzenie. Mało mówił, a jak już się odzywał, to ważył słowa. Zanim zatrudniłem się w korpo, też nosiłem wojskowy mundur przez ponad 4 lata. Doświadczyłem tego stanu emocjonalnego, a w moim przypadku jego braku, który się z tym wiąże. Pomimo krótkiego i zwięzłego dialogu zostawił pozytywną opinię o firmie i mojej pracy. Zaraz po jego wyjściu pozostałem dłuższą chwilę w nostalgii. Przypomniały mi się wyjazdy na poligony, woń prochu podczas strzelania, służby na kompanii i maszerowanie w kolumnie przy okazji świąt państwowych. Czasami wracam myślami do tamtego okresu, zwłaszcza pod wpływem różnych bodźców. Jestem idealistą, a w dodatku snuję swoją filozofię życia. Wobec tego, co ja robiłem w wojsku? Nie wiem, ale nie żałuję. Może było to podyktowane zaspokojeniem pierwotnej potrzeby przynależności? Kiedy miałem na sobie mundur i beret, wtedy było inaczej. Ludzie mnie podziwiali. Dziewczyny do mnie machały i wysyłały całuski, a dzieci cieszyły się na mój widok. A teraz? Koszula sprawia, że jestem pracownikiem korpo, a młode panny zastąpiły żądne dyskusji i udowadniania swoich racji panie w średnim wieku.
Ale bez narzekania. Każdy ma swoje ale. Klient to klient. Trzeba go obsłużyć zgodnie ze standardami. I tutaj pojawia się pytanie. Dlaczego ja czuję potrzebę rywalizacji z takimi osobami? Skąd u mnie chęć sprowadzania na ziemię pań po 40, ale nie tylko? Może ma to wymiar rozwojowy. Może widzę w nich kogoś innego. Na przykład moją nieżyjącą mamę. W psychologii nazywamy to mechanizmem przeniesienia. Gdzieś na głębokim poziomie nadal jej szukam. Dlatego ożywiam się na myśl o słownej potyczce z roszczeniową klientką tak, jak kiedyś robiłem to w relacji z moją mamą. Przyznam szczerze, że ta relacja nie należała do najłatwiejszych. Ciągła walka, nie wiadomo o co. Moja mama była bardzo skrupulatna. Jej zasadnicza postawa powodowała, że można było zesztywnieć. Może dlatego przyswoiłem perfekcjonizm, a chęć kontroli wszystkiego wokół stała się częścią mnie. Kurwa, uwielbiam tą autoterapię. Tyle mądrości wynoszę ze studiów, szkoleń, warsztatów i książek, ale kiedy konfrontuję to z rzeczywistością, opór jest zaciekły. Nagle te mądrości przestają być mądre. Są głupie, bo trzeba wykonać pracę nad sobą. W takich momentach potrafię fochać się jak dziecko. Wtem z oddali słyszę swoje imię. Automatycznie odwracam głowę w stronę akwarium, bo tak nazywam pomieszczenie, w którym urzęduje kierownik. Faktycznie, woła mnie na dywanik. Zajmuję krzesło naprzeciwko jego biurka i ucinamy sobie typowo służbową pogawędkę na temat niedokończonych zleceń i faktur. Koniec okresu rozliczeniowego coraz bliżej, więc takie rozmowy odbywają się coraz częściej. Dyskusja o tabelkach w Excelu sprowadza mnie na ziemię, więc wracam do komputera, kontynuując korporacyjną klikologię, która została przerwana przez mój wiecznie trwający dialog z samym sobą. Właściwie to monolog, chociaż na każde pytanie jakby ktoś mi odpowiadał. Jest nas dwóch, więc zdecydowanie był to dialog. Dzisiejszy dzień w pracy był luźny. W sumie nie było dużo roboty. Większość czasu zajęło mi porządkowanie zaległych spraw, żeby wszystko dopiąć przed końcem roku. Zlecenia, faktury i telefony do klientów. Wskazówki zegara nieubłaganie zbliżają się do godziny 15. Jak tylko ustawię się w tej pozycji, odbijam kartę i wychodzę. Powrót do domu wygląda tak samo jak wczoraj. Słuchawki na uszach i tłumy w wagonie. Tradycyjnie po opuszczeniu tramwaju kieruję się do piekarni po bułkę słodką, a następnie zmierzam w stronę domu. Przekraczam próg mieszkania i natychmiast zmieniam imidż z formalnego na domowy, czyli dres i klapki. Na obiad wjeżdża szybko gotowany makaron z sosem z torebki. W sumie to tylko punkt na drodze do podwieczorku, który, jak już wiadomo, składa się z kawy i bułki słodkiej.
Po obiedzie chwila odpoczynku, a potem ogarniam sprawunki. Wolę wszystko robić na bieżąco, bo potem nawet błahe sprawy potrafią się rypać jedna za drugą. Wykonuję kilka telefonów w ważnych dla mnie kwestiach i siadam do komputera. Ale tym razem po to, by oddać się mojej pasji. Psychologii, pisaniu i niekończącej się rozkminie o życiu. Mam chwilę na ogarnięcie projektów na studia, więc biorę się do roboty. Lubię to, więc nie traktuję tego jako udrękę. Z przyjemnością ogarniam zadanie za zadaniem, zwłaszcza że w większości pracach pisemnych rzetelnym źródłem informacji jest moja głowa. Kilkadziesiąt lat rozkminy, bo już od dziecka, na temat życia i działania ludzkiego umysłu zrobiło z mojej głowy skarbnicę wiedzy rozwojowej. Fakt, momentami ta skarbnica wypełnia się kisielem. Popalone styki w głowie to jeden z efektów wiecznego bujania w obłokach. Czasem wywala bezpieczniki i wtedy naprawdę jest źle. Popadam w chwilowy stan depresyjny, który może zamienić się w dłuższy kryzys. Kiedyś nie wiedziałem, jak sobie z tym radzić, a teraz mam na to sposób. Kilka głębokich wdechów, roztoczenie opieki nad sobą, spędzenie czasu w samotności. Odpuszczam kontrolę oraz uspokajam myśli i jakoś przechodzę przez tę ciemną piwnicę pełną szczurów. Po napisaniu kolejnej pracy zaliczeniowej pozwalam sobie na chwilę rozrywki. Odpalam Netflixa i tym razem to ja zanurzam się do świata twórców serialu, który aktualnie wałkuję. Nie wiem, który to już z kolei, bo oglądam je regularnie od ponad 8 lat. Po prostu czasem potrzebuję zażyć trochę zwykłej rozrywki. W tym celu wykładam się na kanapie, nie rozkminiam i przyswajam jakąś interesującą, ale gotową treść z zewnątrz. Nie samą pracą i pasją człowiek żyje. Chłonę kolejny odcinek, a czas jakby trochę przyspieszył. Gapienie się w ekran sprawiło, że wpadłem w jakąś dziurę zaginającą czasoprzestrzeń, bo już zastał mnie wieczór i pora zamykać dzisiejszy dzień. Zimowa pora sprawia, że dni i tak szybko się kończą, ale widok wczesnego zachodu słońca chowającego się za blokami ładuje baterię. Jest w tym jakaś magia. W takich chwilach czuję, że żyję. Po prostu obserwuję zachodzące słońce i czuję, że jestem obecny. Od jakiegoś czasu staram się żyć stwierdzeniem, że życie to nie bajka i faktycznie coraz bardziej to czuję. Każdy dzień jest prawie taki sam. Przynajmniej od poniedziałku do piątku.
Kiedyś frustrowała mnie ta monotonia, ale przeszło mi, gdy uświadomiłem sobie, że to wprowadza pewien porządek w mojej perfekcyjnej wizji życia. Praca, dom, studia, pisanie i tworzenie swojego kontentu, czasem jakieś spotkanie z kimś znajomym. Do tego dochodzą obowiązki domowe i czas na zwykłe opierdalanie się. Po prostu życie, takie jakie jest. Szybka i lekka kolacja, bo unikam najadania się na noc. Podobno to niezdrowe, ale po prostu mam taki nawyk, że nie lubię kłaść się spać napchany. Udaję się pod prysznic, a następnie przygotowuję jedzenie na jutro do pracy, po czym zmierzam w stronę łóżka. Kładę się i przewracam z boku na bok, próbując zasnąć, ale ten rytuał przerywa mi kolejna rozkmina. Już nie pamiętam o czym. Niektóre myśli spędzają sen z powiek, a są takie, dzięki którym szybko odlatuję. Nie wiem, od czego to zależy. Chyba od tego, na ile pozwalam sobie odpuścić kontrolę. Głęboko oddycham, a one jakoś swobodnie płyną, powodując, że oczy same się zamykają. W pewnym momencie odcina mi prąd. Nawet nie zdążyłem odpowiedzieć sobie na pytanie. Gdyby to był ostatni dzień mojego życia, to czy nadal byłbym szczęśliwy? Ale odpowiedź zapewne brzmiałaby zdecydowanie tak.